Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Mateusz Czyżkowski i jestem analitykiem rynków finansowych w firmie X T B. Jak Państwo mogli już słyszeć od Maćka, będę prowadził takie nasze zastępcze spotkania z cyklu Bliżej Giełdy. A Maciek z powodów zdrowotnych będzie niedostępny i będzie nieobecny przez miesiąc, ale mam nadzieję, że nasze spotkania również będą dla Państwa interesujące i razem dowiemy się czegoś nowego i spojrzymy na rynek w pewien inny sposób. Dzisiaj przygotowałem dla Państwa tak naprawdę dwa tematy. Pierwszy temat to, mimo że już oklepany, mimo że już był bardzo często poruszany i na naszych analizach porannych, a także w naszej sekcji komentarzy, czyli temat banków szwajcarskich, które po raz kolejny poddane są presji amerykańskich oraz szwajcarskich regulatorów. To będzie pierwszy temat. Zastanowimy się, jak to może wpłynąć na gospodarkę Szwajcarii, która, no nie oszukujmy się, bankowością stoi. A w drugiej części porozmawiamy sobie o ścieżce bardziej Maćka, czyli o polskim gamingu. Zastanowimy się, dlaczego i z czego wynika taka dysproporcja w wycenie polskiego rynku na tle peersów zagranicznych w chwili obecnej i może spróbujemy zastanowić się, kiedy ta sytuacja mogłaby się odwrócić. Dobrze, czy jeszcze tak, jeszcze gwoli, gwoli, e, dokład, żeby być tu dokładnym, e, porozmawiamy sobie przede wszystkim o Szwajcarii, potem przejdziemy do sektora gamingu polskiego i zastanowimy się tutaj nad trzema spółkami, które przede wszystkim w, no, w aktualnej sytuacji w pewien sposób się wyróżniają i które będą publikowały w najbliższym czasie swoje wyniki. I zaczynając od tematu Szwajcarii, e, która, jak już wspomniałem, e, stoi tą bankowością, która no, jest utożsamiana z bankowością prywatną oraz alokacją kapitału przez osoby bogate, osoby majętne i korporacje, jest teraz poddana nietuzinkowej, niespotykanej dotychczas presji wynikającej z przejęcia banku Credit Suisse który, który no, jest bankiem tak naprawdę historycznym. Był to bank największy, gracz globalny o statusie hegemona praktycznie i nikt, nie, nikt by normalnie nie pomyślał, że bank takiej skali mógłby, mógłby upaść, a nie oszukujmy się, również jak to było wspominane dzisiaj na, na corocznym spotkaniu, i to będzie już ostatnie coroczne spotkanie akcjonariuszy banku Credit Suisse, bank ten, gdyby nie pomoc, gdyby nie regulacje, gdyby nie pomoc Banku Szwajcarii oraz przejęcia go przez U B S, najprawdopodobniej by upadł, byłby niewypłacalny. Tutaj załączam Państwu taką tabelkę, wykres, który prezentuje stosunek aktywów bankowych do P K B danych państw. No i jak tu możemy zauważyć, Szwajcaria dominuje bezprecedensowo. bezprecedensowo. Różnica pomiędzy takimi gospodarkami europejskimi jak Francja czy Holandia jest bez porównania, jest, jest, nie da się jej porównać po prostu. I to rodzi pewne pytania, na które spróbujemy sobie dzisiaj odpowiedzieć i który, do których pewien, pewnych wskazówek mogliśmy doszukać się podczas ostatnich aktualności. Mówię tutaj o kwestiach zwolnień masowych w strukturach już połączonych U B S-u i Credit Suisse, a także najprawdopodobniej innych banków, które no, mogą w długim terminie tracić na, na tej kwestii właśnie straty wizerunku. I ten temat w ogóle straty wizerunku będziemy jeszcze poruszali w kontekście gamingu, i gdzie ja doszukuję się osobiście powodu, dlaczego obserwujemy taką dysproporcję między polskim rynkiem a zagranicznym. I teraz już skupiając się na konkretach, po pierwsze, ostatni tydzień przyniósł nam aktualności ze strony takiej, że prokuratura generalna Szwajcarii wszczęła postępowanie, które ma na celu sprawdzenie i sprawdzenie, czy Credit Suisse oraz U B S dopuściły się pewnych nieprawidłowości, pewnych przestępstw związanych zarówno z przejęciem Credit Suisse, ale również operacjami, które miały miejsce dużo wcześniej na rynku. Tutaj chodzi głównie o tematy, które są poruszane przez prokuraturę federalną U S A, a, która, która bada możliwości a, pomocy przez te banki rosyjskim oligarchom, którzy starali się unikać nałożonych sankcji przez Zachód w stosunku do trwającej wojny w Ukrainie.
I to jakby te tematy mogą w długim terminie bardzo, bardzo, bardzo nadszarpnąć ten rynek szwajcarski, który, który na tle jakby, na tle z konkurencji z Europy w kontekście spadku wiarygodności do, do sektora może, mo, może stracić. Co więcej, połączone banki planują zmniejszyć swoje zatrudnienie oraz zwolnić niektórych pracowników w związku z, z niepewnością co do całego biznesu, a także po prostu cięciem kosztów, tak? Wiele, wiele stanowisk będzie już dla tych banków nieopłacalnych, więc menadżerowie oraz zarządzający aktywami mogą szukać zatrudnienia w innych bankach, co oczywiście koniec końców przeniesie, przełoży się na to, że konkurencyjność Szwajcarii spadnie najprawdopodobniej, o ile struktura i pomoc rządu nie przyniesie zadowalających efektów. I jak podał tutaj magazyn Fortune, U B S planuje zmniejszyć zatrudnienie o nawet trzydzieści procent po przyjęciu Credit Suisse, a pracę może stracić trzydzieści sześć tysięcy osób, z czego jedenaście tysięcy to osoby zatrudnione w Szwajcarii. A w kontekście tego, że Szwajcaria, największe aglomeracje typu Zurych, praktycznie w Zurychu P K B, P K B jest zależne w niemal trzydziestu procentach od bankowości, może powodować i nakładać dużą presję na, na, na dalszy rozwój tych, tych aglomeracji, jak i całego państwa, tak, wszystkich kantonów szwajcarskich. Dlaczego to jest też takie istotne? Właśnie jakby głównym tematem tego, tego aspektu w Szwajcarii jest zwrócenie Państwu uwagę na długoterminowy, na dłu-, na długoterminowy efekt tych zmian i, i, i jak one mogą wpłynąć na, jak one mogą rzutować na całą gospodarkę w długim terminie. Ponieważ, jak dobrze Państwo wiedzą, aktualnie na rynku banko, na, na akcjach banków największych w Europie, no obserwujemy odbicie, które wiąże się z tym, że spadło, spadły, spadły obawy o to, że ryzyko systemowe się rozwinie, które się rozprzestrzeni na zarówno rynek europejski, jak i rynek amerykański. A tutaj amerykańscy regulatorzy zadziałali dosyć szybko i na ten moment, przynajmniej na podstawie tego, co rynek wycenia i jak on na to reaguje, no możemy dostrzegać pewien, pewne uspokojenie i pewną odwilż.
na tym sektorze. No niemniej, jak będzie w przyszłości, tego nie wiemy, zobaczymy, przekonamy się. Ja Państwu chcę tutaj zaszczepić pewien, pewien aspekt do rozważań w przyszłości i, i może tak szukać jakichś alternatyw mm, poza Szwajcarią, które będą korzystały na tym, na, na tym spadku, na tym spadku zaufania do sektora i, na, i przede wszystkim też właśnie, co tutaj poruszyliśmy, na, na, na przejściu wieloletnich i zasłużonych pracowników właśnie do konkurencji europejskiej. Tutaj, jak też zdobyłem informację, że właśnie między innymi Deutsche Bank, Citigroup czy J P Morgan mają ochotę i zamierzają zatrudniać tych pracowników, więc ta konkurencja tak będzie się na pewno poszerzała i, i tutaj zwróciłbym uwagę na to, co, co może z tego wyniknąć w przyszłości. A potwierdzeniem tak naprawdę tych moich tutaj tez i moich spostrzeżeń, które Państwu zaprezentowałem, jest ankieta, która jest, która została stworzona przez Bloomberg. I to była ankieta przeprowadzona na, na Szwajcarach, między innymi na korporacjach, którzy wypowiedzieli się na temat tego, jak może Szwajcaria, jak ten rynek może zareagować w przeciągu następnych dwunastu miesięcy na różne aspekty. No i tutaj właśnie to, co już wiemy, to, co już i U B S, i Credit Suisse, a także media zakomunikowały, czyli możemy spodziewać się masowych zwolnień w sektorze bankowym. Co więcej, no właśnie, ten temat klucz, czyli spadek zaufania do sektora, który, który będzie na pewno bolał Szwajcarów i który no, musi być bardzo dobrze przeanalizowany przez tamten rząd, jak temu zaradzić, jak, jak przywrócić to, to zaufanie, ten sentyment dobry do sektora. Ale co, co ciekawe, jeszcze rynek nie jest pewny tego, jak zareagują inne sektory. Czyli to ma duży, dużo szerszy kontekst, nie rozpatrując go tylko w kontekście banków, inne korporacje w Szwajcarii też mogą na tym stracić, ponieważ yy, tak, mamy do czynienia z takim efektem, efektem połączenia, efektem sieciowym. Jeśli coś nie działa w jednym sektorze, pośrednio będzie to oddziaływało na inne sektory. Więc tutaj ten temat jest dużo bardziej interesujący, dużo bardziej obszerny, niż by się tak naprawdę nam wydawało. Dlatego tutaj a, chciałbym tutaj właśnie Państwu to zwrócić na to uwagę i, i mam nadzieję, że w przyszłości będziemy ten temat poszerzać.
I teraz może już przechodząc do, do polskiego rynku, do polskiego rynku game dev, który no, od początku roku radzi sobie bardzo, bardzo słabo na tle, na tle peersów zagranicznych. A tutaj pozwoliłem sobie Państwu zaprezentować dwa wykresy. To są wykresy z, z terminalu Bloomberga, które pokazują właśnie skalę tych różnic w notowaniach obydwu rynków. A tutaj po prawej stronie jest przedstawiony zwrot od początku roku na indeksie WIG-GRY oraz na E T F-ie konstruowanym przez VanEck, który właśnie śledzi największe spółki amerykańskie oraz brytyjskie z sektora game, gamingowego. No i właśnie, i właśnie tutaj temat klucz, dlaczego tak jest, dlaczego polskie spółki gamingowe są na ten moment mm, takie słabe. Ja bym na to zwrócił, ja bym tu na ten temat spojrzał w kierunku bardziej konstrukcji indeksu WIG-GRY, który, który właśnie jest takim naszym jakby barometrem całego sektora, ale nie pokazuje też prawdy ca- w, ca- w całości, ponieważ jest wiele spółek y, polskiego rynku game, game, gamingowego, które radzą sobie relatywnie dobrze w obecnych czasach. Dobrze, ale właśnie tym tematem kluczem jest y, według mnie Credit Suisse, nie, Credit Suisse, przepraszam, y, C D Projekt, który stanowi w chwili obecnej sześćdziesiąt procent indeksu WIG-GRY i który nie radzi sobie najlepiej. Dlaczego nie radzi sobie najlepiej? Spowodowane jest to między innymi tym, że inwestorzy cały czas pamiętają niepewność związaną oraz jakby skutki tego, skutki, jakie zostały poniesione w wyniku nieudanej premiery gry Cyberpunk i która, z, którym, która, przy, która przyniosła ogromne wyprzedaże na, na akcjach C D Projektu. Dodatkowym czynnikiem, który jeszcze boostuje ten sentyment niepewności, jest zapowiedziany ostatnio odpis na projekt Syriusz, który jeszcze bardziej podbił tę niepewność, a także spadek zaufania banków, banków inwestycyjnych, które, które ochoczo rekomendują, które ochoczo zdegradowały walory spółki w chwili obecnej. Mówię tutaj o J P Morganie między innymi, który, który w negatywny sposób ocenił najbliższe perspektywy firmy. No właśnie, ale to nie jest wszystko. C D Projekt nie, nie tworzy całego rynku. Mamy również spółki, które są alternatywą, które są również dobrze, które również oferują pewien, pewną różnorodność i, i swoim produktem potrafią jakąś tam niszę na rynku przejąć.
I tutaj będę chciał Państwu przedstawić trzy spółki, które, które w pewnym momencie w przyszłości będą, będą reagowały podwyższoną zmiennością. Tutaj zaczynając od Times Square Games, na podstawie danych Sensor Tower. I Sensor Tower to jest taka agencja, która w czasie rzeczywistym śledzi sprzedaż danych spółek, danych produktów w systemach subskrypcyjnych oraz w systemach sprzedaży online. Podała według ich danych, że sprzedaż w, w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego spółki Ten Square Games wzrosła o, sześć, o jeden milion dolarów wobec sześciu milionów, które były zaksięgowane w lutym. I to jest informacja relatywnie dobra na pierwszy rzut oka. Niemniej a warto zapoznać się ze szczegółami, ponieważ każda, każda historia ma pewne dno i każda historia ma, ma szczegóły, które, które na początku nie widać, a gdzieś tam w kontekście analizy fundamentalnej potem wychodzą. No i tutaj tym czynnikiem jest gra Fishing Clash, która no, miała być, e, miała być wielkim sukcesem, która, w, która, która szczyciła się tym, że weszła na rynek chiński. No niemniej z tego rynku chińskiego bardzo szybko też wyszła. I dlatego te wyniki, które zostały zaprezentowane, które, które agencja Sensor Tower przedstawiła, no są takim one-offem, tak? Czyli to będzie taki jednorazowy, jednorazowy wystrzał, na ten moment przynajmniej. To będzie jednorazowa sytuacja, co będzie później nie wiadomo. Spółka na pewno ma, ma bardzo fajną niszę i bardzo fajne produkty, które, które w długim terminie bronią się. No niemniej tutaj tym triggerem, który okazał się miał, który miał być ten Fishing Clash, na ten moment pozytywnych skutków raczej nie, nie prognozujemy i z naszego, w naszym jakby, w naszym, w naszym wydaniu i w, naszej, w naszym rozumowaniu jest to informacja w krótkim terminie dosyć negatywna. I tutaj też te dane starają się potwierdzać dane finansowe spółki, które no nie wyglądają w, w krótkim terminie najlepiej. Jak możemy zauważyć na screenach z terminalu Bloomberga, e, poziom marż netto spółki Ten Square, Ten Square Games spadły. Niemniej gdzieś tam w przyszłości e, przewidywany jest wzrost marż.
Z drugiej strony jednak analizując to, jak spółka alokuje swój kapitał, tak, czyli analizując tutaj wskaźniki zwrotu na zainwestowanym kapitale oraz średniego ważnego kosztu kapitału, możemy obserwować no, duży spadek tego, tej skuteczności alokacji kapitału zarządu. Dlatego w najbliższym terminie spół-, walory spółki mają pewien aspekt niepewności. Tutaj na pewno ten spadek zwrotu na inwest-, zwrotu na kapitale będzie ciążył. No niemniej ta podwyższona rekomendacja i podwyższone szacunki analityków na przyszłe kwartały mogą w krótkim terminie oraz średnim gdzieś tam generować jakieś próby wybicia w górę na walorach spółki. Jednak no, w kontekście takim generalnym tutaj duża jest niepewność jeszcze i ciężko, ciężko na ten moment dokładnie, dokładnie szacować, co spółka będzie prezentowała w następnym kwartale. Podobna sytuacja, choć trochę lepsza, jeśli chodzi o strukturę fundamentalną, obserwowana jest na, na spółce Huuuge, która podobnie jak, tak podobnie jak Ten Square, podobnie jak w Ten Square dane z, z systemu Sensor Tower również wskazują na wzrost przychodów w, w ujęciu miesiąc do miesiąca. I tutaj tym czynnikiem, tak naprawdę tym czynnikiem, który buduje, który zbudował ten wzrost, jest Huuuge Casino, który jest najważniejszą grą spółki w obecnym czasie. Niemniej również może mieć to na ten moment znamiona takiego one-offa, jedno, sytuacji jedno, jednorazowej, dlatego koniecznym będzie przeanalizowanie tej spółki w szerszym terminie, a, które no, muszą potwierdzić, tak? Potwierdzić ten wzrost przychodów, polepszoną tą dynamikę kreowania wyników finansowych. W długim terminie sytuacja fundamentalna tutaj wydaje się nieznacznie lepsza, mimo tego, że również spółka, na spółce ciąży spadek, spadek możliwości, spadek skuteczności alokacji swojego kapitału. Niemniej prognozy przychodów na przyszłe kwartały wydają się relatywnie lepsze. Mówię tutaj szczególnie o, o ebicie, tak, której marża również ma w najbliższym kwartale, w najbliższym kwartale fiskalnym wzrosnąć.
I spółka tutaj jeszcze, taki pozytywny aspekt spółki, no to jest dynamiczne w ostatnim czasie cięcie długu, tak, całkowitego długu zaciągniętego przez, przez tą firmę. Mm. Tak, i jeszcze ostatnią spółką, którą, którą sobie przeanalizujemy dzisiaj, jest Artifex Mundi. Artifex Mundi, spółka, która wyróżnia się takim nietuzinkowym spojrzeniem na rynek i nietuzinkowym produktem, ponieważ gra tutaj firma, nie wiem, czy Państwu znane jest określenie gier Hopa. Gry Hopa to jest taki bardzo ciekawy aspekt sektora, który polega na tym, że gry to są ogólnie gry Hopa to są gry, które czerpią z gier przygodowych, z gier, które mają w sobie aspekty takich zagadek, znajdziek i które z reguły są grami free to play. Niemniej, żeby kontynuować rozgrywkę w dłuższym terminie, musimy wykupić, musimy poprawnie rozwiązywać te zagadki oraz wykup-, wykupić dostęp do kolejnych etapów takich gier. No i właśnie ten system i ten produkt, ten system biznesowy, e, który w chwili obecnej jakby skupiony jest na, na, na programie Unsolved, który będzie te gry w swojej, pod swoją stajnią jakby gromadził, a generuje bardzo fajne, bardzo fajne przychody przy relatywnie stałym udziale kosztów akwizycji tych graczy. I co jest jeszcze ciekawym aspektem, jest to, że istnieje możliwość jeszcze podwyż-, podwiększenia, powiększenia zasobu tych gier, kreacji nowych tytułów, które w krótkim terminie będą na pewno wspierały i tak już dobry sentyment na walorach spółki, które od początku roku dynamicznie rosły. I co więcej, firma Artifex może się pochwalić relatywnie dobrymi, do, dobrymi fundamentami. A tutaj, jak możemy zauważyć na, na wykresach oraz na tabelach załączonych z terminalu Bloomberga, a zysk netto e, tu notuje dynamiczne, znaczy tu trochę spada, tak? Net, e, zysk netto spada, niemniej ta dynamika pozostaje mniej więcej na podobnym poziomie. Z drugiej strony bardzo dobrym czynnikiem jest relatywnie dobra alokacja kapitału zarządu, który, który w ostatnich, na przestrzeni ostatnich dwóch lat zdołał zdołał znacznie zwiększyć swoją efektywność, no i to też obrazuje właśnie załączony poniżej wykres zestawienia zwrotu na zainwestowanym kapitale oraz średniego ważnego kosztu kapitału. Mm, tak, i w... No i dobrze, i teraz może tak podsumowując już ten temat tych różnic właśnie pomiędzy wyceną polskich akcji gamingowych a zagranicznych, a spróbujmy może zastanowić się, kiedy może, kiedy takie odbicie, kiedy ta zmiana nastrojów może nastąpić. A, i tutaj przedstawiłem Państwu wykres, yy, wykres oraz dane zaprezentowane też przez Maćka na, na ostatnich webinarach, prognozowanych, prognozowanego współczynnika cena-zysk, yy, konstruowany właśnie na, na, na przestrzeni ostatnich dwóch tygodni oraz, oraz estymowany na kolejne dwa lata, łącznie z dwa tysiące dwudziestym trzecim rokiem. No i tutaj, jak możemy zauważyć, mimo tej dysproporcji a, notowań właśnie w, w kontekście peersów zagranicznych, cena zysk dla największych spółek amerykańskich wyraźnie, wyraźnie wzrosła, a, a, a w stosunku do, do polskich, do polskich spółek no, no pokazuje, tak, polskie spółki pokazują tą słabość. No niemniej w długim terminie na pewno te wyceny poszczególnych spółek mogą w jakiś sposób rzutować na poprawę nastrojów na rynku polskim. Oczywiście to nie będzie, to, to, to nie doszukiwałbym się tutaj ogólnego sentymentu, ponieważ tak jak powiedzieliśmy wcześniej, wiąże to się z strukturą udziałów w, w polskim indeksie, w polskim indeksie gier. No niemniej obecna wycena amerykańskich, amerykańskich spółek oraz polskich, mimo że na początku, mimo że teraz nie zachęca do inwestowania w Polsce, a w długim terminie może, może kusić tym, tą premią za ryzyko i spadkiem relatywnym wycen co do, do potencjalnych, powiedzmy, możliwości generowania i przyszłych przepływów pieniężnych oraz, oraz zysków, tak. Dlatego wydaje mi się osobiście, że drugi, drugi kwartał, drugi kwartał dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku może, może w jakimś tam stopniu przynosić już poprawę nastrojów w polskim sektorze gamingowym. No niemniej tutaj trzeba jeszcze analizować aktualną sytuację geopolityczną, a także szerszy kontekst rynkowy, w, w tam, w, w szerszy kontekst rynkowy. Tutaj mam nadzieję, mam nadzieję tutaj, że Państwo też śledzą naszą zakładkę wiadomości, ponieważ e, Tworzymy tam wiele, wiele, jakby cały rynek ogólnie jest skonstruowany na zasadzie naczyń połączonych, dlatego analizowanie sektora gamingowego nie może obyć się bez analizy szerszego rynku, tak, czyli analizy, analizy ścieżki stóp procentowych oraz, oraz aktualizacji z sektora bankowego, który, który w ostatnim czasie generuje dużą niepewność na rynku. No i dobrze, i na ten moment z mojej strony to byłoby wszystko. Mam nadzieję, że mimo mojego <laughs> stresu gdzieś tam udało mi się Państwa zainteresować pewnymi aspektami takimi długoterminowymi. Mam nadzieję, że gdzieś tam Państwo będą myśleli o tym kontekście bankowym, jak to może się przerodzić, jak to może, jak to potem może wpływać na, na rynki europejskie, a także zagraniczne i czy faktycznie Szwajcaria, czy Szwajcaria zdoła, czy Szwajcaria zdoła poprawić jakieś tam te nastroje, czy wsparcie rządu będzie wystarczające, żeby skłonić inwestorów zagranicznych, którzy ochoczo utrzymywali swoje środki w przysłowiowo bezpiecznym sektorze szwajcarskim, czy to zaufanie przywrócą. No i na ten moment tak też doszukujemy się, będziemy na bieżąco analizowali polski, polski sektor game dev, który, który też jest ważnym czynnikiem polskiego rynku kapitałowego i na pewno będzie bacznie obserwowany przez inwestorów, a także przez nas. Dlatego zapraszam Państwa do, tak jak już wspomniałem, do zakładki naszych wiadomości, gdzie staramy się na bieżąco informować Państwa o najważniejszych sytuacjach i o najważniejszych czynnikach generujących zmienność na rynku, a także zapraszam Państwa na, na cotygodniowe spotkania, w tym wypadku ze mną, a także na poranne webinary Przemka Kwietnia, Michała Stajniaka oraz Łukasza, którzy na pewno też Państwu przedstawią najważniejsze triggery rynkowe w danym dniu. Dlatego dziękuję Państwu bardzo serdecznie, zapraszam na nasze następne spotkanie i do zobaczenia.